Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Witam Państwa na zajęciach z logarytmu. Na dzisiejszej lekcji powiemy sobie przede wszystkim, jakie są niezbędne informacje dotyczące logarytmu na poziomie matury podstawowej. Ponadto w drugiej części zajęć pokażę dziewięć przykładowych zadań maturalnych, które występowały na maturach w maju, na maturach próbnych w listopadzie, na maturach poprawkowych w sierpniu. Zaczniemy od pigułki informacyjnej. No dobra, logarytm. Co to jest ten cały logarytm? Zapisujemy go w ten sposób. Mamy logarytm o podstawie a z liczby b daje nam c. Taka jest definicja logarytmu. I teraz co jest czym we wzorze? Ta literka a to jest podstawa. Podstawa. Literka b to jest liczba logarytmowana. Liczba log. A c to jest wynik logar- logarytmu. To jest wynik, albo też można powiedzieć logarytm. No i logarytm działa w ten sposób, że my możemy powiedzieć, że to jest innymi słowy a do potęgi c daje b. O co chodzi? Weźmy na przykładzie. Logarytm o podstawie dwóch z ośmiu daje trzy. No i to jest innymi słowy dwa do potęgi trzeciej musi dać osiem. dwa do potęgi trzeciej musi dać osiem. Tak działa logarytm. No i sprawdźmy. dwa do potęgi trzeciej faktycznie daje osiem. Czyli taki zapis jest równoważny takiemu zapisowi. Weźmy inny przykład. Logarytm o podstawie trzech z dziewięciu daje dwa, wtedy i tylko wtedy, gdy trzy do potęgi drugiej daje dziewięć. Zobaczcie, trzy do potęgi drugiej daje dziewięć. Czyli my zapamiętajmy w ten sposób, że jak mamy logarytm o podstawie a z liczby b równa się c, to my możemy powiedzieć, tutaj zmienię kolor, że a do takiej potęgi musi dać taką liczbę. W ten sposób zapamiętajmy. A do takiej potęgi musi dać tą liczbę. I zobaczmy, a do potęgi c tej, tak jak tutaj było na łuku, musi dać liczbę b, czyli to, co jest na środku. Czyli to, co jest pierwsze, do potęgi takiej, jak to, co na trzecim miejscu stoi, musi dać środek. Widzimy? Ok. Czyli przykłady już mamy. Teraz jak już mamy zapisaną definicję logarytmu, musimy powiedzieć, jakie są niezbędne założenia. Założenia dotyczące logarytmu. Po pierwsze, podstawa logarytmu, czyli to, co tutaj stoi, czyli na przykład dwójka, trójka, ta podstawa musi być większa od zera. To jest pierwsze założenie. Po drugie, ta podstawa nie może być jedynką. Trzeba zapamiętać. I po trzecie, liczba logarytmowana b musi być też ostro większa od zera. A do czego w zasadzie służą nam te założenia? Założenia są przydatne, gdy wyznaczamy dziedzinę funkcji logarytmicznej. Gdy mamy logarytm i mamy określić jego dziedzinę. No i rozwiążmy takie przykładowe zadanie.
Zbadajmy dziedzinę takiego logarytmu. Mamy logarytm o podstawie x z trzy x plus sześć. No i jakie założenia musimy zbadać? Po pierwsze, podstawa logarytmu, czyli a, musi być większa od zera, czyli nasze a, nasze x w tym wypadku, bo x pełni funkcję a, musi być większe od zera. Po drugie, nasze x, czyli podstawa, nie może być jedynką, czyli musi być różna od jedynki. I po trzecie, liczba logarytmowana, czyli to, co jest u nas w nawiasie trzy x plus sześć, trzy x plus sześć musi być ostro większe od zera. No i po kolei. Tutaj mamy, że x jest większy od zera, no to oczywiste, czyli x może być dowolną liczbą większą od zera. Tutaj, że x nie może być jedynką, to też oczywiste. Natomiast tutaj mamy nierówność trzy x plus sześć większa od zera, to musimy to rozwiązać, czyli mamy trzy x większe od minus sześć, bo minus sześć, bo szóstkę przeniosę na drugą stronę i zmieniłem znak. Dzielimy stronami przez trzy i mam, że x musi być większe od e, minus dwóch, no bo sześć podzieli, minus sześć podzielić na trzy, mamy minus dwa. No i teraz robimy taką oś x-ów. Tutaj będzie oś x-ów i na osi x-ów po kolei zaznaczamy wszystkie przedziały. Pierwszy przedział x większy od zera, no to zaznaczam zero tutaj i większe od zera to te na prawo. Drugi przedział x różne od jedynki, czyli tam gdzie jest jedynka, zaznaczę, kół, zaznaczę kółko otwarte, czyli tej liczby nie możemy brać pod uwagę. I po trzecie, że x mają być większe od minus dwóch. Tutaj mamy minus dwójkę, gdzieś tutaj. I większe od minus dwóch to wszystkie w prawo. I zobaczcie, że my musimy wybrać część wspólną, czyli te elementy, które jednocześnie spełniają wszystkie trzy warunki. Czyli zobaczcie, że częścią wspólną, zaznaczę na zielono, to będą elementy te tutaj, czyli od zera do jednego i od jednego do plus nieskończoności, bo one jednocześnie spełniają wszystkie nasze trzy warunki. No to weźmy dowolną liczbę z tego zielonego obszaru, który zaskreskowałem, na przykład dwójkę. Czy dwójka jest większa od zera? Jest większa od zera. Czy dwójka jest różna od jedynki? Jest różna od jednego. I czy dwójka jest większa od minus dwóch? Oczywiście jest. Zatem zapiszemy, że dziedzina funkcji, dziedzina naszej funkcji, takiego zapisu, to będzie to będą x należące do przedziału od zera do dwóch, suma od dwóch do plus, e, plus nieskończoności. Widzimy to? Czyli wybieramy część wspólną. Jedziemy dalej. Na logarytmie można wykonywać kilka takich istotnych działań. To jest, jest takie twierdzenie o tych działaniach, zaraz pokażę, jak ono wygląda. Twierdzenie pierwsze, mamy logarytm o podstawie a z b dodać logarytm o podstawie a z c, to jest innymi słowy logarytm o podstawie a z b razy c. Zapiszę to b razy c w nawiasie, żeby było widać. Czyli pokażmy na przykładzie. Weźmy logarytm o podstawie dwóch z ośmiu, dodać logarytm o podstawie dwóch Niech będzie z dwóch, to się równa logarytm o podstawie dwóch z osiem razy dwa. Logarytm o podstawie dwóch z osiem razy dwa. Ile to jest osiem razy dwa? To jest szesnaście, czyli mamy logarytm o podstawie dwóch z szesnastu. No i to niech będzie nasz jakiś znak zapytania. No i patrzcie, w tym momencie przywołujemy definicję logarytmu. Była tak, logarytm o podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c tej daje b. Pamiętamy? Przed chwilą właśnie w tej części z teorią mówimy o tym. No to u nas też przywołajmy tą definicję, czyli dwa do potęgi znak zapytania, dwa do potęgi znak zapytania musi dawać szesnaście. Jaka liczba do potęgi, do jakiej potęgi trzeba podnieść dwójkę, żeby otrzymać szesnaście? No dwa do czwartej to będzie szesnaście, prawda? No bo dwa razy dwa to cztery razy dwa osiem razy dwa szesnaście. Zatem naszym znakiem zapytania jest czwórka, ponieważ dwa do potęgi czwartej daje szesnaście. No i teraz zobaczmy, czy faktycznie to działanie e, działa. Ile to jest logarytm o podstawie dwa z ośmiu? Czyli zadajemy sobie pytanie, do jakiej potęgi trzeba podnieść dwa, żeby otrzymać osiem. dwa do trzeciej daje osiem, czyli tutaj mamy trzy. Dodać. dwa do jakiej potęgi daje dwa? No dwa do potęgi pierwszej daje dwa, czyli tutaj mamy jedynkę. I zobaczmy, trzy plus jeden daje cztery, czyli nasz wynik. Czyli dodawanie logarytmów o tych samych podstawach przechodzi w mnożenie liczb logarytmowanych o tej samej podstawie. Czyli jeśli tu jest dwójka, tu jest dwójka, tutaj też będzie dwójka. Jeśli tutaj mamy dodawanie, to to przejdzie w mnożenie. Może jeszcze, zanim przejdziemy do kolejnego twierdzenia, powiem jeszcze kilka ważnych faktów a propos logarytmów. Po pierwsze, logar logarytm o podstawie a z jedynki to jest zawsze zero, no bo dowolna liczba do potęgi zerowej daje jeden. No bo zobaczcie, dwa do potęgi zerowej to jest jeden, trzy do potęgi zerowej to jest jeden, sto do potęgi zerowej to jest jeden i tak dalej, i tak dalej. Czyli zapamiętujemy, log o podstawie a z jednego to jest zero. Wymażmy to teraz. Idziemy dalej. Logarytm o podstawie a z liczby a daje zawsze jeden. No bo zobaczcie, logarytm o podstawie powiedzmy trzech z trzech niech daje nam x. No to się zadajemy sobie pytanie z definicji. Definicja była taka, logarytm o podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c tej daje b. Czyli u nas trzy do potęgi x-owej ma dawać trzy. trzy do jakiej potęgi daje trzy? No do potęgi pierwszej, prawda? Czyli x równa się jeden.
I trzecia kwestia techniczna, jak mamy logarytm i nie ma podstawy, czyli jest, ale jest od razu liczba, powiedzmy sto. Jeśli tutaj nie ma podstawy, to znaczy, że w domyśle tutaj stoi dziesiątka. Czyli logarytm ze stu, tak zapisany, to jest to samo, co logarytm o podstawie dziesięciu ze stu. Czyli, innym, czyli dziesięć do jakiej potęgi daje sto? No dziesięć do drugiej potęgi. Czyli część tako, tako, takie kwestie techniczne mamy już z głowy. Przechodzimy do kolejnych twierdzeń. Mieliśmy dodawanie logarytmów, to skoro jest dodawanie, to mo- może być i odejmowanie. I jest odejmowanie. Mamy logarytm o podstawie a z b odjąć logarytm o podstawie a z c, to jest to samo. Zobaczcie, tutaj było mnożenie, a u nas tak jakby przeciwieństwem mnożenia będzie dzielenie, a tutaj przeciwieństwem dodawania będzie odejmowanie. Czyli mamy logarytm o podstawie a z b przez c. Pierwsza liczba idzie do licznika, druga liczba idzie do mianownika. I weźmy jakiś przykład. Logarytm o podstawie dwa z ośmiu odjąć logarytm o podstawie dwa z dwóch to jest to samo co logarytm o podstawie dwa z osiem przez dwa. No ile to będzie? Lo-, czyli to będzie logarytm o podstawie dwa, osiem przez dwa to jest czwórka. Do jakiej potęgi trzeba podnieść dwójkę, żeby otrzymać czwórkę? dwa do x daje cztery, prawda? Czyli do potęgi drugiej, czyli nasz x to jest dwa. Tutaj wychodzi, że to to jest dwójka. No i sprawdźmy osobno, czyli tak jakbyśmy osobno rozpatrywali te logarytmy. dwa do jakiej potęgi daje osiem? Do potęgi trzeciej. dwa do jakiej potęgi daje dwa? Do potęgi pierwszej. trzy odjąć jeden wychodzi dwa. Zgadza się? Wiemy, o co chodzi? Teraz ktoś z Was może powiedzieć, no ale skoro ja mogę sobie oddzielnie policzyć te logarytmy, to po co mam stosować to twierdzenie? No i ja tutaj, żeby pokazać właściwość, istotność tego twierdzenia, zademonstruję przykład, w którym będzie ewidentnie widać, po co jest właśnie to twierdzenie. Weźmy, wykonajmy takie działanie. Logarytm o podstawie dwa z ośmiu pierwiastków z trzech odjąć logarytm o podstawie dwa z pierwiastka z trzech. No to zobaczcie, czy jesteśmy wskazać, ile wynosi logarytm o podstawie dwa z pierwiastka z trzech? No trudna sprawa, no nie wiadomo. Czy jesteśmy w stanie wskazać, ile to jest logarytm o podstawie dwa z ośmiu pierwiastków z trzech? No może jakbyśmy się postarali, byśmy wskazali, no ale generalnie ciężka sprawa. Ale zobaczcie, jak wykorzystamy to twierdzenie, to będziemy mieli logarytm o podstawie dwa z ośmiu pierwiastków z trzech i dzielimy przez pierwiastek z trzech. Zobaczcie, że pierwiastki z trzech się skracają i mamy logarytm o podstawie dwa z ośmiu. Czyli dwa do jakiej potęgi daje osiem? No dwa do potęgi trzeciej. I widzicie, tu już ładny wynik wychodzi. A z takiej postaci, no to ciężko, ciężko byłoby doprowadzić do trójki. Analogicznie to się tyczy do, w przypadku dodawania. Są czasami takie przykłady, że osobne dodawanie, no to jest bardzo problematyczne. Ale gdy zamienimy dodawanie w mnożenie, tak jak tutaj, to sprawa się staje banalna. Trzecie twierdzenie jest następujące.
K logarytmów o podstawie a z b to jest innymi słowy logarytm o podstawie a z b do potęgi k. No i możemy to też na odwrót zastosować, czyli logarytm o podstawie a z b do potęgi k to jest to samo co k logarytmów o podstawie a z b. Weźmy na przykładzie, czyli trzy logarytmy o podstawie dwa z pięciu to jest to samo co logarytm o podstawie dwa z pięciu do potęgi trzeciej, czyli to jest to samo co logarytm o podstawie dwa ze stu dwudziestu pięciu, ponieważ pięć do trzeciej to jest sto dwadzieścia pięć. I tutaj inny przykład. Weźmy na przykład, e, przykład na przykład masło maślane. E, logarytm o podstawie dwa z ośmiu to będzie to samo co trzy logarytmy o podstawie dwa z dwóch. A skąd ja tutaj nagle wziąłem tą trójkę, prawda? Zobaczcie, że osiem to jest dwa do trzeciej. Czyli ja tą trójkę wyciągnąłem tak jakby przed logarytm i stąd się wzięła tutaj ta trójka. Czyli jakby nie było trójki, to tutaj musi, tu musiałaby być ta trójka. Czyli ta trójka albo przy, występuje przy liczbie logarytmowanej w potędze, albo ją można na początek wyrzucić. Rozumiemy, o co chodzi? Tutaj zrobię porządek. O. Pozostała nam jeszcze taka własność wynikająca z logarytmu. My możemy powiedzieć, że a do potęgi logarytm o podstawie a z b to jest innymi słowy b. I jakiś przykład. Niech będzie siedem do potęgi logarytm o podstawie siedmiu z trzystu dwudziestu ośmiu to będzie trzysta dwadzieścia osiem. Czyli jeśli ta liczba i ta liczba są takie same, to wynikiem jest liczba stojąca w tym miejscu. To jest własność wynikająca bezpośrednio z definicji logarytmu. I chciałbym jeszcze podać na koniec taki wzorek o zamianie podstaw logarytmu. My możemy powiedzieć, że logarytm o podstawie a z b można zapisać jako jakiś inny logarytm o innej podstawie. Logarytm o podstawie c, znaczy nie trzy, tylko c z b, podzielić przez logarytm o podstawie c z a. Czyli zobaczcie, musimy sobie wymyślić jakąś inną liczbę c. Ta liczba c musi spełniać założenia, czyli musi być większa od zera i różna od jedynki. I wtedy w liczniku tutaj do liczby logarytmowanej idzie b, tu idzie b, a do mianownika idzie a. Pokażmy na przykładzie. Mamy, dajmy na to, logarytm o podstawie czterech, niech to będzie z trzydziestu dwóch. I ja sobie to zamienię na logarytm o podstawie dwa z trzydziestu dwóch i logarytm o podstawie dwa z czterech. Teraz jak wybierać tą liczbę? Jaką liczbę tutaj sobie dobierać? Dobieramy sobie taką liczbę, która nam ułatwi obliczenia. Taką liczbę, dzięki któremu będziemy w stanie policzyć logarytm o podstawie z tej liczby, o podstawie dwa z trzydziestu dwóch i logarytm o podstawie dwa z czterech. Żeśmy byli w stanie policzyć łatwo logarytm z czwórki i logarytm z trzydziestki dwójki.
No i zobaczcie, że w tym momencie faktycznie jestem w stanie, bo będę miał logarytm o podstawie dwa z trzydziestu dwóch, czyli dwa do jakiej potęgi daje trzydzieści dwa? Z tego co wiem, do potęgi piątej, czyli tutaj jest piątka. I na dole logarytm o podstawie dwa z czterech. dwa do jakiej potęgi daje cztery? dwa, cztery daje dwa do drugiej, czyli dwójkę wstawiamy. I wynika stąd tyle, że logarytm o podstawie czterech z trzydziestu dwóch to jest pięć drugich. To jest to. Inny przykład, logarytm o podstawie dziewięciu z dwudziestu siedmiu. dziewięć do jakiej potęgi daje dwadzieścia siedem? No ciężko stwierdzić, ale jak skorzystamy i zmienimy podstawy, no jaką, jaka nam się liczba dobrze kojarzy z dziewiątką i z dwudziestką siódemką? Co tutaj można zakombinować? Z trójką można zakombinować. Czyli zobaczmy, że bierzemy logarytm o podstawie trzech z dwudziestu siedmiu przez logarytm o podstawie trzech z dziewięciu. I co będziemy mieli? trzy do jakiej potęgi daje dwadzieścia siedem? trzy do potęgi trzeciej, czyli tu mamy trzy. Teraz trzy do jakiej potęgi daje dziewięć? trzy do drugiej. Czyli tutaj mamy dwójkę. I wychodzi nam, że logarytm o podstawie dziewięciu z dwudziestu siedmiu to jest innymi słowy trzy drugie. Prawda, że łatwo w tym momencie? Mamy już podstawowe informacje dotyczące logarytmów. W tym, może, w tym momencie możemy przejść do rozwiązywania zadań maturalnych. Zadanie z matury próbnej z listopada dwa tysiące dziewiątego roku. O liczbie x wiadomo, że logarytm o podstawie trzech z x daje dziewięć. Zatem mamy znaleźć liczbę x. To przypomnijmy definicję logarytmu. Logarytm o podstawie a z liczby b daje c. Wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c tej daje b. Czyli zobaczcie, u nas liczbą a jest trójka, czyli tutaj mamy trójkę, a liczba a to trzy. Liczba b jest niewiadomo, czyli zapiszę, że b to jest x i liczba c to jest dziewiątka. C to się równa dziewięć. No i podstawmy do tej definicji, czyli a trzy do potęgi c tej, czyli do dziewiątej, równa się b, czyli x. Zatem x to jest trzy do dziewiątej. X to się równa trzy do dziewiątej. I zobaczmy, że jest taka odpowiedź. No bo definicja mówi tyle, że logarytm o podstawie trzy z x daje dziewięć, wtedy i tylko wtedy, gdy trzy do potęgi dziewiątej daje x. Pamiętacie, jak na początku mówiłem, to do takiej potęgi musi dawać to. I mamy pierwsze zadanie z głowy. Zadanie kolejne pochodzi z matury próbnej z listopada dwa tysiące dziesiątego roku tym razem i mamy obliczyć, ile wynosi taki logarytm. I to zadanie można rozwiązać na dwa sposoby. Zobaczmy. Najpierw sobie odpowiedzmy oddzielnie, ile wynosi logarytm o podstawie pięciu z pięciu. Czyli pięć do jakiej potęgi daje pięć? No pięć do potęgi pierwszej, czyli to wyrażenie wynosi jeden. Później logarytm o podstawie pięciu ze stu dwudziestu pięciu. pięć do jakiej potęgi daje sto dwadzieścia pięć? Do potęgi trzeciej. Czyli mamy tutaj trójkę. I pomiędzy nimi jest odejmowanie, czyli mamy jeden odjąć trzy, czyli to jest minus dwa. Jest taka odpowiedź.
Drugi sposób jest taki, że wykorzystamy twierdzenie na odejmowanie logarytmów, czyli logarytm o podstawie pięciu z pięciu odjąć logarytm o podstawie pięciu ze stu dwudziestu pięciu, to będzie to samo co logarytm o podstawie pięciu z pięciu przez sto dwadzieścia pięć. Zatem mamy logarytm o podstawie pięciu z jednej dwudziestej piątej. Zgodzimy się? No bo ta piątka ze stu dwudziestką piątką się skróciła. Podzieliłem przez pięć górę i dół i mamy jedną dwudziestą piątą. No i teraz pojawia się pytanie, do jakiej potęgi trzeba podnieść pięć, żeby otrzymać jedną dwudziestą piątą? Czyli z definicji pięć do x równa się jedna dwudziesta piąta. Zauważmy, że to jest to samo, co e, byśmy wzięli jeden przez pięć do kwadratu, prawda? A jeden przez pięć do kwadratu to jest pięć do potęgi minus drugiej. Czyli pięć do potęgi x daje pięć do potęgi minus drugiej, czyli x to jest minus dwa. No bo jak mamy dzielenie jeden przez coś, to wtedy w potędze wyskakuje, wyskakuje nam minus. Zapamiętajmy. W tym wypadku chyba łatwiejszą metodą była ta metoda pierwsza. Chociaż nie zawsze tak musi być. Czasami drugą metodą jest łatwiej. Kolejne zadanie pochodzi z matury próbnej z listopada dwa tysiące jedenastego roku. Mamy powiedzieć, ile to jest liczba log z sześciu. Zobaczcie, tutaj nie ma podstawy, a ja mówiłem, jak nie ma podstawy, to w podstawie stoi dziesiątka. Czyli mamy logarytm o podstawie dziesięciu z sześciu i mamy powiedzieć, ile to jest. Ile to jest. No i teraz zobaczcie, czy mówiłem o jakimś działaniu, w którym występuje mnożenie logarytmów? No takiego działania nie wspominałem. Wam się powinny kojarzyć te dwa działania. To działanie i to działanie. No i najpierw zacznijmy od dodawania. W co przechodziło dodawanie logarytmów? Jak dodawaliśmy logarytmy, to one przechodziły w mnożenie liczb logarytmowanych, czyli logarytm o podstawie dziesięciu z dwóch, bo tutaj nic nie ma, czyli znaczy, oznacza, że jest dziesięć, dodać logarytm o podstawie dziesięciu z trzech, to jest to samo co logarytm o podstawie dziesięciu z dwa razy trzy, a dwa razy trzy to sześć, czyli mamy logarytm o podstawie dziesięciu z sześciu i właśnie to jest prawidłowa odpowiedź. Czyli to to jest inaczej to. Taki zapis to jest inaczej odpowiedź C i to jest odpowiedź prawidłowa. Zadanie kolejne pochodzi z matury próbnej z marca dwa tysiące dwunastego i wygląda następująco. Liczba log o podstawie trzech z jednej dwudziestej siódmej jest równa. No i zobaczcie, tutaj mamy dzielenie logarytmów. My to dzielenie możemy rozbić na odejmowanie, czyli mamy logarytm o podstawie trzech z jednej dwudziestej siódmej. My możemy rozbić, że to jest logarytm o podstawie trzech z jednego odjąć logarytm o podstawie trzech z dwudziestu siedmiu, bo pamiętacie, odejmowanie przechodziło w dzielenie, czyli będzie jeden przez dwadzieścia siedem, można rozbić na takie, taki właśnie zapis. No i oddzielnie, ile to jest logarytm o podstawie trzech z jednego? Czyli sobie zadajemy pytanie, trzy do jakiej potęgi daje jeden? No trzy do zerowej daje jeden, bo dowolna liczba do potęgi zerowej daje jeden. trzy do zerowej, pięć do zerowej daje jeden i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj mamy, e, mamy zero.
trzy do potęgi zerowej daje jeden. Odjąć trzy do jakiej potęgi daje dwadzieścia siedem? Do jakiej potęgi byśmy musieli podnieść, podnieść trójkę, żeby dostać dwadzieścia siedem? No pewnie większość z Was już tutaj mówi, że trzy do potęgi trzeciej, bo trzy razy trzy daje dziewięć, razy trzy daje dwadzieścia siedem. Czyli mamy zero odjąć trzy. Ile to jest zero odjąć trzy? No chyba minus trzy. I mamy prawidłową odpowiedź. Zadanie kolejne pochodzi z matury poprawkowej z sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Mamy obliczyć, ile wynosi różnica log o podstawie trzech z dziewięciu minus log o podstawie trzech z jednego. No i znowu dwa sposoby są. Albo korzystamy z twierdzenia, albo liczymy na piechotę. Na piechotę będzie łatwiej w tym wypadku. trzy do jakiej potęgi daje dziewięć? Do jakiej potęgi musimy podnieść trzy, żeby dostać dziewięć? No, do drugiej, prawda? trzy do jakiej potęgi daje jeden? Do jakiej potęgi trzeba podnieść trzy, żeby otrzymać jeden? Do zerowej. Mówiliśmy o tym przed chwilą, że dowolna liczba do potęgi zerowej daje zawsze jeden. Czyli pięć do zerowej daje jeden, sto do zerowej daje jeden. Czyli zobaczcie, że zobaczcie, że mam tutaj dwa odjąć zero. Ile to jest dwa odjąć zero? No oczywiście dwa. To był pierwszy sposób. Drugi sposób to korzystamy z twierdzenia o odejmowaniu logarytmów, czyli logarytm o podstawie trzech z dziewięciu minus logarytm o podstawie trzech z jednego to jest to samo co logarytm o podstawie trzech z dziewięciu przez jeden. Ile to będzie dziewięć podzielić na jeden? dziewięć podzielić na dziewięć na jeden to jest dziewięć, czyli mamy logarytm o podstawie trzech z dziewięciu, prawda? Tutaj wychodzi. No i trzy do jakiej potęgi daje dziewięć? trzy do takiej potęgi musi dać to. Czyli do jakiej? No do drugiej, prawda? trzy do drugiej potęgi daje dziewięć. I dwójka jest odpowiedzią, czyli też prawidłowo. Zadanie następne pochodzi z matury poprawkowej z sierpnia dwa tysiące jedenastego roku i wygląda następująco. Liczba logarytm o podstawie dwóch z czterech dodać dwa logarytmy o podstawie trzech z jednego jest równa. I znowu na piechotę to obliczymy, czyli dwa do jakiej potęgi daje czwórkę? Do jakiej potęgi musielibyśmy podnieść dwójkę, żeby otrzymać czwórkę? No odpowiedzią na to jest dwa, prawda? dwa do drugiej daje cztery, to jest wynik tego logarytmu. A jak nie wierzymy, to sobie rozpisujemy. Logarytm o podstawie dwa z czterech to się równa x, wtedy i tylko wtedy, czyli z definicji korzystam, gdy dwa do potęgi x daje cztery, prawda? No dwa do drugiej daje cztery, czyli x równa się dwa. I teraz tutaj skupmy się na tym logarytmie. Logarytm o podstawie trzech z jednego. Do jakiej potęgi trzeba podnieść trzy, żeby otrzymać jeden? Już o tym mówiłem w poprzednim i, po poprz-, i jeszcze wcześniejszym zadaniu, że trzy do zerowej daje jeden. Czyli tutaj mamy zero, a jeszcze przed tym logarytmiem stoi dwójka, czyli mamy dwa razy zero. Czyli mamy dwa dodać dwa razy zero. dwa razy zero daje nam zero i tu jeszcze jest dwójka. dwa plus zero daje dwa. To jest chyba oczywiste, zatem odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C.
Zadanie kolejne pochodzi z matury z maja dwa tysiące dziesiątego roku i mamy tak. Liczba log o podstawie czterech z ośmiu dodać log o podstawie czterech z dwóch jest równa. To jest właśnie przykład, gdzie niezbędne jest skorzystanie e, stwierdzeniu, stwierdzenia o dodawaniu logarytmów. No i to twierdzenie mówi o tyle, że logarytm o podstawie a z liczby b dodać logarytm o podstawie a z liczby c to jest to samo co logarytm o podstawie a z b razy c, tutaj wezmę w nawias b razy c. No i u nas będzie logarytm o podstawie czterech z ośmiu dodać logarytm o podstawie czterech z dwóch to jest to samo co logarytm o podstawie czterech z ośmiu razy dwa. W ten sposób. Co nam to dało? Najpierw popatrzmy. Naszej, naszej literce A odpowiada czwórka. Naszej literce tutaj A też odpowiada czwórka. Naszej literce B odpowiada ósemka. Naszej literce C odpowiada dwójka. Zatem mamy logarytm o podstawie czterech z osiem razy dwa, czyli z szesnastu. I to niech będzie nasz znak zapytania. Czyli cztery do potęgi znak zapytania daje szesnaście. cztery do potęgi znak zapytania daje nam szesnaście. Do jakiej potęgi trzeba podnieść czwórkę, żeby otrzymać szesnaście? No chyba odpowiedź jest w miarę oczywista. Do potęgi drugiej. cztery do potęgi drugiej daje szesnaście, ponieważ cztery razy cztery daje szesnaście. Odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź B. Zadanie kolejne pochodzi z matury z maja dwa tysiące jedenastego roku i wygląda następująco. Wyrażenie log o podstawie czterech z dwa x odjąć jeden jest określone dla wszystkich liczb x spełniających warunek. I musimy znaleźć, dla jakich xów to jest spełnione. Pamiętacie, jak na początku w teorii mówiłem o założeniach logarytmu i tam było, że tak, jak mamy logarytm o podstawie a z b równa się c, to założenia były takie, że a musi być większe od zera, czyli podstawa większa od zera, a musi być różne od jednego i liczba b musi być ostro większa od zera. Zauważcie, że u nas a podstawa jest większa od zera, bo jest czwórką, jest różna od jedynki, bo jest czwórką, a liczba b to jest to, co jest w nawiasie, czyli liczba b to jest inaczej dwa x odjąć jeden. I nasze dwa x odjąć jeden musi być ostro większe od zera, to wynika z tego naszego założenia. No i przenosimy minus jedynkę na prawą stronę, mamy, że dwa x jest większe od jednego. Dzielimy stronami przez dwa i wychodzi, że x musi być większe od jednej drugiej. I zobaczmy, czy jest gdzieś taka odpowiedź. Oczywiście jest taka odpowiedź, to jest odpowiedź B. Ostatnie zadanie pochodzi z matury ma z maja dwa tysiące dwunastego, czyli z tego roku. I mamy obliczyć, ile wynosi iloczyn dwa razy logarytm o podstawie jednej trzeciej z dziewięciu. Zaczniemy od policzenia, ile wynosi logarytm o podstawie jednej trzeciej z dziewięciu. Mamy logarytm o podstawie jednej trzeciej z dziewięciu, to jest jakaś nasza niewiadoma, czyli x. Skorzystajmy z definicji, czyli wtedy i tylko wtedy, gdy jedna trzecia do potęgi x daje dziewięć. Hmm, zastanówmy się, do jakiej potęgi trzeba podnieść jedną trzecią, żeby otrzymać dziewięć.
Hmm. Zauważmy, że dziewięć to jest innymi słowy trzy do kwadratu. Zgodzimy się z tym? I można powiedzieć, że to jest innymi słowy jedna trzecia do potęgi minus drugiej. Z czego to wynika? Z czego wynika, że trzy do kwadratu to jest to samo, co jedna trzecia do potęgi minus drugiej. Zapiszmy. jedna trzecia do potęgi minus drugiej to jest to samo co? Żeby usunąć minus tutaj z potęgi, to my musimy odwrócić ten ułamek. Czyli to jest to samo co trzy pierwsze do drugiej. A trzy pierwsze do drugiej to jest po prostu, no trzy pierwsze to jest trzy do drugiej, czyli dziewięć. Widzimy, o co chodzi. Musimy takie zastosować przekształcenie. Czyli zobaczmy, że logarytm o podstawie jednej trzeciej dziewiątkę zamieniam na jedną trzecią do minus drugiej. Czyli to jest jednej trzeciej do potęgi minus drugiej równa się x. Czyli jedna trzecia do potęgi x daje jedną trzecią do potęgi minus drugiej, prawda? No to ile x wynosi? No zapisz, jedna trzecia do potęgi x to jest to samo co jedna trzecia do potęgi minus drugiej. To ile musi x wynosić? No zobaczcie, to musi być po prostu, to musi być równe temu, czyli x musi być równy minus dwójce. Zatem odpowiedzią tutaj jest minus dwójka, że logarytm o podstawie jednej trzeciej z dziewięciu to jest minus dwójka, ale my to jeszcze mnożymy przez dwa. dwa razy minus dwa to jest minus cztery i to jest prawidłowa odpowiedź. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Mam trzy prośby. Poproszę o, po pierwsze, komentarze, co się podobało. Jeśli coś było niejasne, to poproszę napisać, w którym momencie było niejasne, objaśnimy, ja objaśnię, albo ktoś w komentarzach objaśni. Po drugie, poproszę, no jeśli